Na ogół była to jakaś zumba. Tutaj w Tarchałach organizowana, więc jakbyście mieli ochotę i czas, to zapraszam, tylko że za bardzo nie ma kto tej zumby przeprowadzić.
Przepraszam, czy to się nagrywa teraz?
Jeśli w takim razie teraz jest taka prośba,
Tak? Tam teraz ludzie teraz to oglądają? Słuchają wszystko?
bo to jest...
Tak? Czy nie?
Jeśli jest tu jakaś zumbiarka taka samozwańcza albo wykształcona, albo zumbiarz, bo to chyba teraz równouprawnienie. Ja nie poprowadzę. To wszyscy będziemy leżeć tak o bykiem. Ja mogę taką wam na tą porę zaproponować pozycję całkiem właśnie. O, tak można tutaj ręce mieć albo tak. Ale jak chcecie w rytm jakiejś fajnej muzyki sobie tam to proszę bardzo. Nie wiem dlaczego i co jest w tym fajnego, no ale ludzie to jest jakiś przyczyn lubią, więc proszę bardzo.
Proszę, proszę, tutaj w skupieniu idę, tak, na Jasną Górę, a tutaj się jakieś dzieją różne rzeczy.
Ja też tam wtedy przyjdę, jak ludzie będą, to ja też nie rozumiem tego, no ale
Bardzo proszę, proszę już.
tej zumby, tylko to właśnie nie wiem, czy jest sens, bo jeśli tam nie będzie taki zumbiarz, to przyjdzie dwóch ludzi spragnionych zumby i chyba, że macie inny pomysł na ten porządny wieczorek. Słucham pana. No. Grzegorz, ty? Jesteś zumbiarzem?
Jesteśmy już pod koniec dnia
Szczęść Boże!
Pani poprowadzi zumbę w Tarchałach?
piątego.
Jak zbliżamy się do Tarchał.
Zapraszamy na krótki wywiad, rozmowę.
Pani Małgosia. Obudźcie panią Małgosię.
Taką, może taką...
Refleksję.
Taki właśnie chcemy, żeby to było trochę takie... Zmusiło was do jakichś refleksji różnych.
Ola, a ty? Ty wyglądasz, jakbyś dobrze tańczył.
Taką rozmowę z neoprezbiterem Janem.
Księdzem Janem Cieślakiem.
Co, Ola?
Może też z Litką.
A wy dziewczyny?
Chcemy teraz zrobić wywiad. Litka, dołączasz do wywiadu?
A mamy tutaj...
Słucham Ciebie, Karolu.
Co tam u ciebie, Litko?
No cudownie, wspaniały czas, który mi się kończy.
Litko, ty znasz dobrze Jasia.
Pytanie, czy w ogóle chcecie tam przyjść?
Jasia.
Księdza Jana w sensie.
Tak, tak, księdza Jana.
Jak się ksiądz zmienił po swoich święceniach?
Porozmawiać.
Lekko przytył.
Nie, wolę, żebyście w domu siedzieli i rozmawiali przez
O to spytamy.
Nie, nie, żartuję.
pogawędkę.
No jak się zmienił? Myślę, że dla mnie to prawie wcale się nie zmienił.
Jeśli nie będzie zumby, to lepiej, żeby tam nikt nie był.
Jest nadal cudowny, wspaniały.
Po prostu siedzicie w domu i pogawędkę.
I jeszcze teraz taki Boży się zrobił. O, może to się zmienił.
Tam ktoś klaszcze tak głośno, że to się na rzeczy.
Boże.
Boży! Piękne kazanie nam dzisiaj wygłosił, za co już teraz mu dziękuję.
Iza, ty umiesz tańczyć?
On o tym wie, to słyszał, ale mówię głośno. Bardzo dużo wniosło to w moje życie. Chcę teraz cały rok pielgrzymkę i będę ją wprowadzać w nasze życie.
Doskonale. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Teraz skonsultuję z Janem. Jasiu. Podobno
No, gdzie to się patrzy?
patrzysz, modelki patrzą delikatnie nad obiektyw. Obiektyw jest tutaj.
Aha, czyli na to trzeba patrzeć, prawda?
Tak. Typowy zarobiony model.
Litka powiedziała, czy ludzie mówią generalnie, że od przyjęcia, od święceń twoich przytyłeś 3 kilo.
Co ludzie mówią?
Z czego to wynika?
Z tego, że było dużo jedzenia.
Torty od Nowaczyka.
Torta od Nowaczyka. Na święcenia mieliśmy torta od Nowaczyka.
No dobrze, ten temat zupy niech w takim razie spróbuję, albo ewentualnie innej jakiejś formy rozrywki.
Chcemy tutaj zareklamować, więc na pewno. Ale co chwilę były imprezy przez ten miesiąc, a mało ludzi. Więc mogłem przytyć. Może nie 5, ale 2,
Jak ktoś myśli nad czymś wpadnie, proszę do mnie przyjść.
Cuba Libre te sprawy.
2. Nie, tak grubo już nie było. Nie.
Ja mam humor na pogodny wieczorek, już mi przeszło.
Jasiu, trafiłeś do parafii w Lesznie pod wezwaniem.
Gdyby plecak się nie znalazł, obawiam się, żeby się to skończyło
Pod wezwaniem świętego Józefa.
Zdążyłeś tam się już zaznajomić
Tak.
odwołaniem, ale teraz
z realiami.
Pierwsze parę dni, od 1 lipca jestem w parafii, już tam trochę posługuję, już odprawiam msze święte, dowiaduję się co i jak z moją przyszłością właśnie w parafii, jakie będę miał zadania.
sobie wpadnie na propozycję, ale muszą jakieś być, słuchajcie, musi być dosyć konkretne, bo tak na przyjście i od razu siedzimy i na siebie patrzymy. To nie podnoszą nocleg, nie potem nie
No i dzisiaj się udało fajnie dotrzeć na jeden dzień na pielgrzymkę, także super, cieszę się bardzo.
Czekam, niech to kiełkuje. Pomysł jak najchętniej 101.
Doskonale. Jakie to jest uczucie, kiedy odprawiasz mszę?
Śpiewamy!
No.
Kiedy odprawiasz tą mszę dla pielgrzymów grupy 21.
Takie chyba spełnienie. Taka wdzięczność Panu Bogu i spełnienie właśnie tego, że przez te ostatnie 6 lat człowiek na ten moment czekał trochę. I no i tak było, że przez te 6 lat z taką myślą też wchodziłem w to, że będę kiedyś mógł odprawić mszę świętą dla pielgrzymów grupy 21, czyli w większości dla moich przyjaciół, znajomych, z ludźmi, dla ludzi, których doskonale tam znam. Także no niesamowite, piękne dzisiaj. No super.
A gdyby ktoś ci powiedział 12 lat temu, kiedy debiutowałeś na pielgrzymce, no 13 raz, czyli 12 lat temu.
13. Nawet nie, 13, poczekaj, teraz bym szedł.
Czyli 13 razy byłeś, to czyli
13 razy był.
13, czyli 14 raz.
13 lat.
Teraz bym szedł, gdybym szedł. Czyli 13, tak.
Tak, czyli 13 lat. Czyli 13 lat temu, gdyby ktoś ci powiedział wtedy, debiutując na pielgrzymce, że za 13 lat poprowadzisz mszę świętą.
No, to bym nie uwierzył. <laughs> Tyle mogę powiedzieć, nie uwierzyłbym. Naprawdę, że to tam, w ogóle nie myślałem o tym wtedy, 13-14 lat temu.
Niezbadane są wyroki boskie.
Ale myślę, że jakbyśmy popytali ludzi na pielgrzymce 13 lat temu, jak zaczynali, to w ogóle by nie pomyśleli nawet o tym, że tutaj poznają jakąś współmałżonkę, że tutaj się rozezna ich powołanie.
To wszystko przez trudne egzaminy na przyrodniczym.
Myślę, że no, też, myślę, że też. Poniekąd, ale myślę, że to nie była najważniejsza sprawa, nie? Każdy ma swoją drogę swoich powołań i niektórzy tutaj, no przecież sami wiecie, nie? Ty, Karol, na przykład, no Marysię poznałeś na pielgrzymce, no nie oszukujmy się, powiedzmy szczerze. Daga, Robert, nie? Wiele powołań tutaj się tak naprawdę jakby umacniało, wiele tych par. To jest super sprawa, więc myślę, że trzeba iść na pielgrzymkę, a już na pewno trzeba iść na pielgrzymkę za rok. Od 5 do 15 lipca.
Z grupą 21. Najlepiej.
Każdy, kto to ogląda, musi wyruszyć na pielgrzymkę. Amen.
Amen.
Ciebie prosimy.
Ale nie zostaniesz przewodnikiem szesnastki, czy miałbyś trudności?
Wysłuchaj nas Pan. Nie wiem, chyba... To wiesz co, no nie wiadomo, zobaczymy, jak to tam za rok będzie. Chyba nie, myślę, bo przewodnika mają. Grupa 16 ma przewodnika, ale poznałem też pięciu moich parafian dzisiaj. I pięciu parafian ze Świętego Józefa właśnie szło, idzie z 16.
16.
Także super, no. Może będą mogli dać świadectwo, że fajnie jest na pielgrzymce i wezmą nowych. A czy wezmą do 16, czy do 21? To jeden Pan Bóg wie.
To nieważne w sumie.
Nieważne, no.
W sumie nieważne.
Nieważne.
Czyli teraz 2 lata najbliższe w Lesznie spędzisz?
No, prawdopodobnie tak. 2 lata, zawsze jak ksiądz neoprezbiter jest wyświęcany świeżo, to idzie na 2 lata tylko, nie? I pierwsza parafia jest na 2 lata, Święty Józef Leszno, to jest dekret, to jest moje powołanie, posługa.
Tak, tak.
Także już się nie mogę.
I opowiedz teraz trochę o obowiązkach, które tam obejmiesz, bo już wiemy, że znasz swój zakres.
To jeszcze... Tak, no to prawdopodobnie będzie tutaj jeden zespół młodzieżowy grający właśnie podczas mszy świętej młodzieżowej, zespół dziecięcy, także tam msza na 11. To będzie msza dziecięca właśnie dla młodych rodzin, dla młodych małżeństw z dziećmi. I później oprócz tego będę miał też jakby pod sobą domowy kościół, czyli właśnie też młode rodziny, młode pary, które chcą się razem formować. Myślę, że super takie połączenie, że przez dzieci właśnie można dotrzeć do tych rodziców i później całe rodziny formować. To chyba nie ma nic ważniejszego w kościele. Myślę, że w tych czasach to jest sprawa priorytetowa, nie? Żeby te młode rodziny gdzieś tam razem skupiać we wspólnocie, żeby one mogły się dzielić swoim własnym doświadczeniem codzienności, ale też i duchowości, i religijności.
To jest twój pierwszy lipiec od, tak jak wspomnieliśmy, 13 lat, spędzany poza pielgrzymką.
Mhm.
Czujesz taką pustkę?
No, myślę, że tak, że trochę jest tam na pewno trudno, ale też z taką świadomością, że Pan Bóg stawia nowe gdzieś tam zadania przede mną i te zadania trzeba gdzieś spełnić i wypełnić to, co Pan Bóg chce.
To jest zabawna prawda, że trudno odejść od pielgrzymki, jak się już jej raz spróbuje.
Oczywiście, że no, teraz jak mi się przyjechało, to jak przyjechałem raczej tutaj, to trudno, wiadomo, że za chwilę będę musiał wracać, bo tylko na jeden dzień. I to łatwe nie jest z jednej strony, ale z drugiej strony też taka otwartość na to, co Pan Bóg, nie, proponuje i chyba to jest ważne, żeby być otwartym na to, co Pan Bóg dla nas sobie zaplanował, do czego nas zaprasza i Mu służyć, bo On wie lepiej, nie? Wiele rzeczy.
To jest wspaniałe.
A jak ci się idzie dzisiaj?
Ciężko, nogi <laughs> tak jak mnie nigdy nie bolały na pielgrzymce, tak mnie dzisiaj bolą. Pierwszy dzień na pielgrzymce, więc może dlatego, bo później już by było lepiej, ale nogi mnie bolą i dzisiaj jest taka pogoda jakaś. Te chmury, nie?
Cały czas taka.
Chmury nieustannie i tak się, ciśnienie chyba jest jakieś, albo nie wiem, za wysokie, albo za niskie, bo nigdy nie wiem. Albo takie <laughs> jest, albo takie.
Jakieś musi być.
Jakieś musi być, nawet jakieś to ciśnienie jest, ale dla mnie może być chyba za niskie i mi się tak chce spać trochę.
Wydaje mi się, że jest wysokie.
Wysokie? No to wysokie jest. No, to jest wysokie.
Dobrze, Jasiu, dziękujemy Ci bardzo.
No, dzięki.
Dziękujemy księdzu
Księciu.
Janowi.
Pierścień całujemy.
<laughs> No, prezbiterowi dziękujemy bardzo serdecznie.
Michał, uspokój się. No, pozdrawiam serdecznie.
Tutaj widzę w komentarzach, że ludzie z Buku i nie tylko proszą o modlitwę.
Prosimy księdza Jasia o modlitwę. Dobrze, idziemy się modlić. Za chwilę będzie różaniec, to będziemy pamiętać modlitwę.
Tak, wysyłajcie nam na różaniec intencje w wiadomościach prywatnych. Obiecujemy, że odczytamy. Wszystkie do tej pory odczytaliśmy, także myślę, że nie będzie z tym problemu.
Tak jest.
Co, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich słuchaczy.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia na szlaku i poza szlakiem.